Od paru dni mam problem z kręgosłupem. Dzisiaj ten ból osiągnął kulminacyjny moment w czasie startu i teraz również. Nie mogę narzekać tak naprawdę. Bardzo cenny medal, bardzo... O, już nawet jest podpisany, także bardzo szybko.
Bezbłędnie, w Eugene był błąd.
Dokładnie, tak. I troszkę cięższy niż te z Eugene. Bardzo cenny, tak naprawdę też wywalczony. Każdy medal ma swoją historię i też ten wyścig to jest taka fajna nauka na przyszłość. I, i też jakby taka nauka, że tak naprawdę trzeba walczyć do końca i wierzyć w swoje możliwości i nie poddawać się presji chwili i emocjom w danej chwili towarzyszącym. No, nie lubię takich określeń historia bólu i cierpienia. To jest, że tak powiem, troszkę takie dramatyzowanie. Nigdy nie ma tak naprawdę w stu procentach idealnych warunków do startu. Zawsze coś jest przeciwko, ale ważne, żeby wyjść tak naprawdę na plus. Prawda jest taka, że rzeczywiście od kilku dni, od paru dni mam problem z kręgosłupem. Dzisiaj ten ból osiągnął kulminacyjny moment w czasie startu i teraz również. No, zastanawiałam się, jak to będzie przed wyścigiem i w czasie wyścigu, ale no, wypadkowa jest bardzo cenna, także, <laughs> także mam nadzieję po prostu, że będzie wszystko w porządku. Jak się chodzi w takich warunkach? Tak naprawdę warunki są sprzyjające do, dla sportowców wytrzymałościowych, ponieważ taki deszczyk i powietrze dość lekkie, nie, nie jakieś takie przed burzą, nie było takiego zaduchu, pozwalało na swobodne oddychanie i oddechowo czułam się komfortowo, także pogoda myślę, że była sprzyjająca dobrym wynikom. Po pierwszym kilometrze można było zauważyć, że no, no, na początku prowadziłam stawce. Miałam taką jakby świadomość, ale też widać, że rywalki później same poprowadziły kolejne kilometry, także też nie zdawały się konkretnie na mnie. No, ciekawy wyścig, dużo się działo tak naprawdę na trasie wyścigu, było dużo takich szarpnięć, też takich miałam dużo w głowie kalkulacji, jak to może być i jeżeli nie ma takiego jakby Luzu też, jeżeli ciało troszeczkę odmawia, to też trzeba, że tak powiem, swoje szanse tak przekalkulować, ale no super udało się i, i no co udało się, no bo wy, wywalczyłam to, wypracowałam, ale no ale cieszę się, że po prostu zdrowie pozwoliło mi na tyle i warunki, żeby zdobyć ten medal. Spełnieniem moich marzeń to już był pierwszy medal Mistrzostw Świata. No a teraz po prostu kolejne medale, no to również to jest kolejna tak naprawdę super wspaniała historia. Ten medal również, droga do niego również praca była tak naprawdę mm, wykonana duża, także bardzo się cieszę, że jestem powtarzalna, że trzy razy się udało, że nie jeden raz i, i koniec, tylko że no po prostu jestem, można powiedzieć, na, na, na topie, że tak powiem, chodu.